Hello, hello, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym gameplayu w G T A Online. Jest ze mną Kapitan Patryk i jedziemy na, yy, jedziemy akurat na Mount Chiliad naszymi terenówkami.
Kapitan Patryk, siema.
Yy, ja mam oczywiście Heliona, yy, a tu Paddy ma yy, Sand Kinga. A Sand King to yy, jaki to jest?
E, Sand King, Vapid Sand King S W B.
S W B? Okej, a jaki to jest y, samochód w rzeczywistości?
Mhm. Szczerze nie wiem.
Mhm. A, pewnie... No.
Vapid, Vapid to są dwa Fordy, wiesz?
Tak, Vapid to jest Ford na pewno, ale...
Tak. Czyli, czyli jakiś Ford po prostu. Raptor to na pewno nie jest, bo...
Mhm.
No.
No, Anis to jest y, chyba Toyota, więc y, nie, no to na pewno jest to akurat... Nie, nie Toyota. Przepraszam, Nissan. Przecież to jest Nissan Patrol.
No ty masz właśnie Nissana Patrola.
No właśnie, właśnie.
Na razie idzie dobrze, nie?
Bardzo dobrze, zaraz będzie trudniej, bo są już serpentyny się zaczynają. O! Jest też oczywiście ten spadochron. Dobra.
O, muszę więcej mocy dać.
Ale powolutku, żeby się nie wywalić.
Wiadomo.
No i później oczywiście robimy sobie screenshota na samym szczycie z widokiem na samochody.
No.
No i co? Oczywiście wrzucę to na Twittera, na Instagrama, na Face'a, no i e, oczywiście filmik będzie na kanale Tomoden na YouTubie. Dobra.
Uważaj, tu jest stromo.
Wiem, pamiętam. Opa, dobra, bo tu ciasno akurat jest, a nie mogę spaść.
Ło.
O, teraz będzie najciężej, bo, y, bo trzeba będzie y, zrobić nawrót. Dobra, jedź pierwszy.
To już tu se skręcę. Już tu skręcaj szybciej i, i powoli gazu dawaj to. No jak w życiu w sumie.
Dobra, okej, dobra, ja jeszcze widzę piach, piach z twoich, spod twoich kół.
No czekam na ciebie.
Dobra, uwaga.
No i gitara.
Yeah.
A, o tutaj kurwa podjazd mocny.
Uuu.
Już niedaleko. Uważaj, tu jest wysoko też.
Okej.
O, wyskoczyłem.
No akurat tą łatwiejszą drogą, nie, nie łatwiejszą, tą trudniejszą żeśmy pojechali, bo jest jeszcze łatwiejsza od strony, yy, od strony chyba Czumasza.
No.
Nie, nie Czumasz, co ja gadam. E, od Sanczański lepiej, co ja gadam.
Tu możemy dać trochę gazu, bo tu prosta droga.
Nie, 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 ja tutaj akurat parę razy e, się zwaliłem na ryj, także nie ma mowy.
Jak za bardzo gazuję, to zawsze akurat wypadnę z trasy.
Aha. Pa, tu jest fajny podjazd. Można pod skałę podjazd, patrz.
O, wiem.
Zobacz. O, zbierasz ładnie ten Sand King.
Za chwileczkę, momento. Opa. Dobra, jesteśmy. Pady, jesteśmy już prawie.
Zajebiście.
No, to podjeżdżamy na sam szczyt. No i później akurat foteczki. Wow, aj, przywaliłem.
Wow, on pod pionową górę podjeżdża mój Sand King.
No bo wiadomo, Sand King to jest y, potęga.
Na tle Los Santos czy morza? Od oceanu?
Na tle Los Santos oczywiście, tak. Pewnie, że L S. Dobra. O, ale walnąłem.
To tak się ustaw, jak też na, na, na tle Los Santos, tak. Żeby auta były tak.
Ale chciałem akurat... Opa, momento. Dobra, nasza. Pyk. I możemy jeszcze otworzyć na przykład bagażnik, maskę. A w ogóle, Patryk, co to za strój, który masz na sobie?
No. To jest modowany strój.
Policyjny widzę.
To jest zmodowany strój, którego nie da się zdobyć, tylko jak ma się mody, można zdobyć tego skina.
Mhm. Dobra, chodź tutaj, ja jeszcze zmieniam ciuszki, bo akurat mam czapałkę taką, ale sobie zmienię oczywiście na, na koszulkę Sensi Hemp. Tak, mam też strój Legii Warszawa. Opa. Dobra, nasza. Zdobyliśmy. Mordeczki, mamy to.
Mhm.
Yeah, nareszcie na szczycie. Także wielkie pozdro. Trzymajcie się.
Siema.
Elo.